Siema, z tej strony Konio i dziś pokażę Wam pełne możliwości serwera Realm Medium. Prezentację zaczniemy od strefy Crime, w której przygotowaliśmy dla Was wiele ciekawych możliwości. Napady na kasetki w sklepach czy też na stacjach paliw. Zostały one rozwinięte o minigierkę, która wymaga szybkich palców. Dodatkowo w tych miejscach znajdziecie też napad na safe, który jest ponoć bardziej opłacalny. Kolejnym crime'owym bajerem jest carding, czyli szyfrowanie kart przy pomocy laptopa. Po udanym szyfrowaniu możecie starać się wypłacić gotówkę w bankomacie, lecz nie jest to takie proste, trzeba się odpowiednio wstrzelić w widełki, które dla Was przygotowaliśmy. Jeżeli już mowa o bankomatach, to nie zapominajcie, że taki możecie też wyrwać ze ściany. Aby tego dokonać, będziecie musieli znaleźć linę i odpowiednio mocny samochód. Napady, napady, napady. Przygotowaliśmy dla Was wiele opcji rozwiniętych o minigierki czy też specjalne przedmioty. Część prezentujemy tutaj, a resztę zobaczycie już niebawem po starcie serwera. Kolejną aktywnością crime jest tak zwany tracker, czyli zlecenia na kradzież samochodów. Podzieliliśmy je na trzy levele. Im wyższy level, tym lepsze samochody oraz nagrody. Jeżeli jednak chciałbyś odgrywać złodziejaszka, to na serwerze nie braknie Ci takich aktywności jak okradanie mieszkań, czy też zwykłych obywateli na ulicach miasta. Znowu te napady, tym razem na jubilera. Tutaj głównie otrzymujecie błyskotki, no bo na mediumie wszystkie ciuchy są itemem, więc każda keta posiada swoją indywidualną cenę. Dlatego czasem warto zrobić napad lub złapać kontakt do jakiegoś rabusia handlującego biżuterią. No chyba że jesteś milionerem, to ci się to nie przyda. Nowością jest również kurier narko, czyli pet, który daje zlecenia dotyczące mniejszych lub większych transportów narkotyków w wyznaczone miejsce. Przygotowaliśmy też takie rzeczy jak okradanie petów, questy N P C, produkcję narkotyków w ukrytych laboratoriach, sadzenie ziółka, napad na ammunition, czy też nielegalne wyścigi. Pewnie o czymś zapomniałem, ale to już sprawdzicie sami na serwerze. Ostatnią rzeczą, o której chcę tutaj wspomnieć, to to, że Realm Medium to nie tylko serwer z bardziej przyjemnym poziomem rozgrywki. Realm Medium to też całkiem nowa administracja, która jest budowana od zera przez osoby, którym w stu procentach ufamy. Mowa tutaj o Wydze i Janczarze. Jeżeli ich nie znacie, to będziecie mieli możliwość poznać ich lepiej na zbliżającym się community meetingu, który odbędzie się dziewiątego czerwca o godzinie dziewiętnastej na Discordzie Realm Medium. Nie mylić z głównym Discordem Realma. Jeżeli wytrwałeś do końca, to bardzo dziękuję za uwagę. Kolejny filmik, który dla Was przygotujemy, będzie dotyczył aktywności cywilnych na serwerze Realm Medium. Do usłyszenia, pozdrawiam.